Sobota. Jedziemy z moim mężem na zakupy i przy okazji zobaczyć, co słychać na mieście. Jak to wygląda, jak wyglądają ulice. Zapraszam Was serdecznie.
It's calling me like the rainbow. It's calling me like the rainbow, the rainbow.
Nie, po co stawiasz górę?
Żebyśmy wiedziały, gdzie są lamy, bo my je chcemy zabrać.
No właśnie.
A jak później skoczysz z
Bo
Patrz, patrzy się na mnie.
tego?
Bo chcemy zrobić... No nie wiem jeszcze.
Boże, jak agresywnie.
Jak skoczysz z tego?
Ja sadzę drzewo tu.
Chyba chcesz umrzeć.
No to prawda.
Ej, ziemniaczku.
Dobra, ja idę do tej wioski.
Nie no, zaczekaj na nas, już idziemy do...
Gdzie ty jesteś?
Ja jestem na tej górze tutaj ze śniegiem.
Albo zrób nam ten.
Gdzie?
Ej, no bo ja mam dać jabłuszko, Krystian.
W prawo, Oliwia.
Ej, bo już się ściemnia.
W prawo, Oliwia.
Tu?
Właśnie.
Tak, jedź teraz tu cały czas prosto biegnij.
Ej, teraz ja zostanę sama, no dobra.
Cały czas prosto.
Tu jest piękne.
Dawaj, Ola.
Ej, jest normalnie tutaj taka wielka wioska. Ja mówiłem im misję, a oni o jakichś lamach tu gadają.
Słyszysz?
Nie, bo
A bo one co innego widzą, bo to są dziewczyny.
No i teraz...
Zrób, Krystian, ten bunkier.
Tutaj. Nie, dobiegniemy jeszcze do tej willi, do tej...
Ej, bo mamy już się ściemnia.
Ale ile tu jest minerałów? Dlaczego nic nie zbierałeś?
No bo chodźcie, ciemno się robi. Szukałem willi, stosowałem się do misji.
Jakiej willy?
No tej, co my chciałyśmy znaleźć.
No chodźcie, zobaczycie.
Boże, wy jesteście w tym świecie przeniesieni.
Masakra.
Gdzie wy jesteście?
Ja jestem w którejś z tych domków.
Krystian chyba w domku jest.
Znaczy na dworze jestem, ale szukam sobie domku.
No musimy iść do środka gdzieś.
Tak to wygląda pokój nastolatków, 25-latków.
Tak.
I oni zaraz idą do pracy, bo Krystian już odzyskał zdrowie i będzie teraz jeździł do pracy.
No dobra.
A rybki żyją?
Ej, nie uderzajcie tego wieśniaka.
Zobaczmy, czy żyją.
Ej, to są...
Gdzie jesteście?
A tam jest za mały, trzeba znaleźć większy.
Tutaj chodźcie.
Chodź tu, gdzie ty jesteś?
Patrzcie, tu jest.
Oliwka, gdzie ty biegniesz? Tu chodź, tu będzie większy.
A.
Ej, tam jest creeper.
Krystian, zrób schodek.
Ej, creeper tam jest.
W domku?
No.
Tak.
Może wy myślicie, że my jesteśmy jacyś w ogóle brutalni, w ogóle nie myślimy o tych ludziach, którzy umarli. Absolutnie nie. Myślimy, martwimy się, smucimy się. Tylko na filmach tego nie widać, bo nie włączam wtedy kamery, kiedy płaczę i się smucę, albo na przykład kiedy czytam wiadomości, prawda? Tylko dopiero jak już mówię, kurczę, dobra, trzeba się pobawić, wtedy włączam kamerę i mówię, tak, teraz też można mieć ten fajny czas. Nie codziennie spędzamy czas w basenie i cieszymy się, prawda? To nie jest tak. Także to musicie wziąć pod uwagę, jeśli oglądacie nasz kanał. Mój mąż, ja i moja mama, trzy osoby dorosłe, jesteśmy za tym, uważamy, że wirus został Prawdopodobnie, nie mamy oczywiście dowodów na to i nie możemy powiedzieć na 100%, ale podejrzewamy, że to jest zasługa człowieka. Co się dzieje u nas w domu? Oliwka, Krystian, Ola grają w Minecrafta. Oliwka się zasmuciła, bo powiedziała: mamo, ja bym chciała iść do szkoły. Nie chciałabym może tak się uczyć dużo, jak do tej pory się uczyłam, ale na pewno chciałabym chodzić do szkoły, spotykać się z koleżankami, także no dla każdego to nie jest fajny czas. Ale mówi: mamo, no to teraz będę przynajmniej coś muszę robić. No i zaczęła grać w gry. Krystian jej dał gry i w sumie grają razem online w Minecrafta. Zaczęli sobie aplikację ściągnęli i grają w trójkę na swoich komputerach. Także tak u nas, kochani. Ja jestem po pracy. Czasami pod komentarzami znajduję same superlatywy, serduszka i w ogóle, i w ogóle. Aż tu nagle takie bum i być może to same osoby, które wysyłały serduszka, nagle piszą jakieś takie nieprzyjemne rzeczy na mój temat, tylko dlatego, że powiedziałam to, co myślę. To wcale nie jest tak, że ja neguję Polskę, bo uważam, że w ogóle w Europie tak jest, że Europa w ogóle taka jest. W Ameryce też się może to zmienić i też nie będę lubiła tutaj mieszkać. Jeśli ktoś mnie będzie zmuszał do szczepień w tym kraju, opuszczę ten kraj, nie będę tutaj mieszkała. Ja nie mam... Kiedyś mówiłam, że ja nie jestem patriotką z żadnego kraju, ani Ameryki, ani Polski, jestem patriotką ziemi. I tam, gdzie będę czuła się dobrze, bezpiecznie i wolna, tam będę mieszkała. Ale jak na razie Floryda jest bardzo taka liberalna, jeśli chodzi o różne rzeczy, więc jak najbardziej mi się w miarę podoba tutaj. No zobaczymy, jak to się wszystko dalej rozwinie. Jak pozwolimy władzy zabierać naszą wolność, to ona będzie zabierała ją pomału. Nigdy od razu nie zabiera dużo, dlatego że obserwuje, patrzy po społeczeństwie, jak się społeczeństwo zachowuje, czy pozwala na to. Więc ta wolność dla mnie ma duże znaczenie. Moim zdaniem te statystyki są przekłamane, bardzo dużo jest rzeczy naciągniętych, no ale to jest w ogóle sprawa na inny temat. Mi bardziej chodzi o wolność człowieka w tym akurat temacie. Nie jest to złośliwe, po prostu jest to tak naturalne. My nagrywamy Wam to, co zawsze nagrywaliśmy, to, co czujemy. Tak samo jak uciekaliśmy od Irmy, to też tak było, że my luźno do tego podeszliśmy, to znaczy dalej odpowiedzialnie, dalej zabezpieczyliśmy dom, dalej wiedzieliśmy, że jest niebezpieczeństwo, dalej ewakuowaliśmy się, ale to było w formie takiej, wiecie, no, że to nie już jest koniec świata i widzicie, nie skończyło się nasze życie, dalej przeżyliśmy. A jak zaoszczędziliśmy sobie stresu właśnie przez takie podejście. I tak samo teraz do tego wszystkiego się dystansujemy, zastanawiamy się, ślepo nie wierzymy mediom, które szczególnie są przekazywane bezpośrednio na głównych stronach. Te media, które po prostu walą tak, żeby mieć jak największe zasięgi i ilość odbiorców. Sobota. Jedziemy z moim mężem na zakupy i przy okazji zobaczyć, co słychać na mieście. Jak to wygląda, jak wyglądają ulice. Zapraszam Was serdecznie.
It's calling me like the Rainbow. Like the rainbow. It's calling me. Oh. Like the rainbow, the rainbow.
Co na mieście możesz powiedzieć, jak tam było w sklepach? Dużo ludzi?
W sklepach ludzi trochę
W maskach czy nie?
są, żyją, niektórzy w maskach, niektórzy w maskach od urodzenia.
Mhm. W Walmarcie, tak?
W Walmarcie,
W polskim sklepie też? W maskach?
w radzieckim.
Wszystkie kawiarnie, restauracje otwarte. McDonald's otwarty, Publix, Panera Bread chyba zamknięte. Nie. We are open. Oczywiście dojazd do klienta, albo można na przykład zamówić i przyjechać się odebrać. To wszystkie restauracje są, znaczy większość restauracji, te sieciówki są otwarte. Ceny paliwa, Lowe's otwarty, Wina otwarte, Marshall zamknięty, sklep z ubraniami zamknięty. Tutaj pan jaki ma fajny pojazd z psem. Zobaczcie, tutaj jest napisane we are open or carry or free delivery. Bonefish Grill. Bardzo dużo ludzi korzysta z atrakcji na wodzie, bo można zachować odległość, odstęp. Bezpiecznie. Tu jest lotnisko, prywatne samoloty. O, zamknięte, zobaczcie, jakie zostawione park.
Ale gdyż jednak
Patrz, a restauracja otwarta. Ha! No bo jeść trzeba. <laughs> Amerykanie uwielbiają jeść. Pamiętacie, tutaj często przychodzimy. Venice Fishing Pier.
tam na pierze byli,
Nie, tam nie, tam chyba zamknięte. No zobaczcie, przyjmują, można przechodzić nawet. Nie.
wszystko za.
Zobaczymy, czy można... A nie, zobaczcie, restauracja ogólnie jest zamknięta. Ludzie nie siedzą w restauracjach. Pamiętacie, tutaj zawsze z tym widoczkiem. Zobaczcie. Park closed. Ale zerknijcie na wodę. Można zauważyć bardzo dużo łódek, motorówek czy skuterów wodnych.
Ale z łódki można.
Tak.
A to ja pilot.
<laughs>
Pilot oblatywacz.
To prawda. No, także na łódkach można.
Ha. Trzeba zrobić.
Na łódkach można. Ja mówię, dlatego powinieneś zrobić.
To trzeba zrobić łódkę.
Zawsze można by było sobie w sobotę wypłynąć.
I jakoś spędzić czas troszeczkę lepiej niż siedząc w domu. W sumie w tym samym towarzystwie siedzimy. Nikt z nas nie choruje, także trzymamy się razem. <laughs> Sylwestra tu spędziliśmy, tam byliśmy nad morzem na Sylwestra. I zobaczcie, zerknijcie, wszystko zamknięte. Maxey Barrett Park, tak się nazywa. Wszystko pozamykane, zagrodzone.
Krokodyl osamotniony.
Nie można powyżej 10 osób się spotykać. Raz, dwa, trzy, cztery osoby grają sobie, zobaczcie. 5. 5 osób.
6, 7, 8.
6, 7, 8. Jeszcze można. No nie ma czegoś takiego, że jest przymus, ale zobaczcie, ludzie się naprawdę trzymają się tych zasad. Tu jak ładnie. Domeczek taki ładny z roślinkami.
Jetty closed. To tam jest ten Marina Park, tak?
O, tak, tak na końcu.
Aha.
Ale można tam dojechać, tylko widocznie tam jak... Ale może zobacz, statki będą pływać.
Tak.
No.
Gadaj.
Pan będzie nagrywał, zobaczcie. Ma kamerę i będzie nagrywał na YouTube. Park closed, Venice Beach. Park closed. Zobaczcie, ile w hotelach ludzi jest. Wow.
Zebrało się na rok.
Ojej. Takie wakacje mają. Na basenie siedzą. Tam widziałam. Te baseny zamknięte. No nie, są panie. Siedzą. Tylko nie kąpią się, bo dzisiaj nie jest taka pogoda na kąpiel. Jetty close, ale jeszcze można dojechać.
Jeszcze drogi nie zwinęli.
<laughs> Zobaczcie, no to przecież to jest przepiękne, że można sobie, że masz tą wolność. Ja zawsze za wolnością jestem, kochani. Zobaczcie, jaki fajny samochód. Ale super.
Siema, ziom.
<laughs>
<laughs>
Ja nie mogę.
Jeszcze będziemy tu wracać, tak?
Zobaczcie, jak dużo. Niesamowite. Wszyscy na wodzie tutaj są i żyją. Wow, zerknijcie. Pływają. Krzyczą.
Muzyka, krzyki.
No naprawdę.
Tak, czyli co? Czyli tam nie może.
Cieszą się. 4 kwiecień chyba, tak? To wam nagrywamy 4 kwietnia.
A.
Tak wygląda Floryda, wybrzeże Florydy. No parking, stopping or standing tow away zone.
Park closed, jetty closed.
To jest ich praca i to takie w głupiej sytuacji jest każdy.
Dokładnie.
A oni tu są bardzo mili, naprawdę ja mam same pozytywne kontakty. Jak miałem już z policją, to same pozytywne, nic nie mogę złego powiedzieć. Normalni ludzie, pomocni.
Tak, ale wiesz, no ale w Polsce też, słuchajcie, ja nie mam nic przeciwko policjantom, ludziom osobiście, prywatnie, absolutnie. Ja mam, jeśli chodzi, ja mówię o systemie, że na przykład, że jest zakazane, tak, zupełnie wychodzenie.
No system jest czerwony, jak jest czerwony, to jest masakra.
No zobaczcie, łowią ryby, śmieją się, ludzie starają się utrzymać dystans.
Tak.
Tak, podjeźdź tutaj, fajnie, no. Tam zaparkuj. To troszeczkę nagram. O, zobaczcie, rowery chyba nie można wypożyczać. Wszystkie takie publiczne jakieś tam sprzęty chyba nie bardzo. Ale ruch, zobacz, poczekaj, zatrzymaj się, stop. Zobaczcie, to jest niesamowite. Ale imprezują. <laughs> Ale imprezują.
Pojazdem księżycowym przylecieliśmy tutaj.
Tak.
Dzieciaczki na przodzie.
Tak.
Fajnie ty, naprawdę.
Ty, życie się zrobiło ciekawe.
Tak. Mamy Wenecję.
<laughs> Życie na wodzie.
Teraz jakby się ktoś pytał, dlaczego w Wenecji nie ma ludzi, no bo wszyscy są tutaj. <laughs>
No Amerykanie się nie dają.
Nie. Jak my Polacy. Też jak nas cisną z tej strony, to my
Też nie. No tak jest, to prawda.
drugą.
Dużo.
Trzeba będzie, to się do podziemia zejdzie. Tylko nie wiem gdzie.
Dokładnie. <laughs> No my bardziej do wody. No i naprawdę fajnie, bo możesz sobie...
Czyli życie toczy się dalej, kochani.
Tak. No bo musi się toczyć, no jak?
I ja to myślę, że to ma też odwrotne skutki. Chodzi o jak największe wypłoszenie, ale będzie też skutek uboczny dla tych właśnie niedobrych, którzy chcą zmniejszyć populację, bo przez takie coś ta populacja też się powiększy. Będzie więcej
Kobiet w ciąży?
kobiet w ciąży, no bo siedzą w domu, nie mają co robić.
Teraz. <laughs> Tak, no to prawda.
<laughs> No to będą <laughs> robić dzieci. Ta grupa ludzi, wyobraźcie sobie, jaką ma siłę wielką.
Wszędzie są. No. I zobaczcie, jaki fajny samochodzik.
No to fajnie.
Jeepek fajny, no. Każdy ma prawo myśleć, jak myśli, wy też i wcale nie musicie brać tego na poważnie, to co Andrzej mówi, no. Tylko my mówimy wam, jak my myślimy i pomimo tego, że subskrypcji nam ubywa, to nie ma znaczenia.
Jak to mówi mój sierżant w wojsku, straty musi być. <laughs> Do tej pory się śmieję z tego, ale nie było śmieszne.
<laughs>
<laughs> I nie mówię tu o sobie akurat, <laughs> tylko różni byli żołnierze. <laughs>
No tak.
Też nie byłem święty. Ale nie byłem, w Wanclu nie byłem.
Ale byłeś też buntownikiem. Ja.
Strzelec. <laughs> Sam znak.
Tak, jesteś strzelcem. Zobaczcie, jak fajnie piesek sobie też płynie na przodzie łódeczką. No, marzy mi się coś takiego, powiem ci. W tym trudnym czasie fajnie by było tak sobie wypłynąć i zobaczcie, pożyć trochę. Tutaj zobaczcie, każdy tą przestrzeń utrzymuje i stara się być w bezpiecznej odległości. A ci jak jadą. Nieźle. Napici chyba są, wiesz?
Może mają koniowirusa.
<laughs> Jest jakiś dom, słyszeliście, do kupienia.
Polecam. Zapraszam.
<laughs>
Tu był ten.
A na sprzedaż, tak?
Tak.
O, i tam woda, zobaczcie, z tyłu. Ojej, ale taki... No mojej mamie się taki podoba. To jest taki sterylny i taki bardzo nowoczesny. To nie jest mój styl.
A ja bym mógł mieszkać.
Tak.
Tak.
Znaczy, no może jakby się miał zamienić.
Tak.
Ale no, o Jezu, 4 garaże.
Ale by musieli trochę dopłacić. Może już jest sprzedany.
Chyba jest sprzedany.
Wiem, że cena była dosyć
Wiesz ile?
spora. Nie wiem, ileś tam milionów.
Milionów?
Tak. A pijani jadą, o Jezu.
No mówię, oni są pijani, ojej. Musisz uciekać. Uciekaj, Melu. Ten jaki ładny, o, ja to lubię takie.
Te dwa niedawno budowali chyba.
Ten jaki ładny też, no chociaż ten nie, ten ma jakąś taką strukturę dziwną.
A ten budowali. Budują się.
No piękne. To tutaj pamiętacie, jak pływaliśmy kajakami? Ładny widoczek, zobaczcie. Przepiękny kolor wody jest teraz. Ten jest ładny, o jaki śliczny też. Jaka roślinność też ładna, palemki. Ładnie. Ale ten też ładny, o Jezu, śliczny.
Też ładnie, no. Też niedawno chyba był.
No.
Tu dużo było niedawno budowanych, mówię, nie wiem, rok temu, półtora.
A tu zobaczcie, jaki brzydki, starodawny taki.
Tak. A tu jest ten właśnie obok mnie, jest na sprzedanie.
Ale no, widok ma. Który ten?
Tak, ten.
Ten jest na sprzedaż. O, ten na sprzedaż był, kochani. Taki w angielskim trochę stylu.
To jest... Mówił mi, kto to jest. Ja mówię, ja to znam, oni jakiś tam sklepy mają.
Ty, oni normalnie tygrysa mieli chyba.
Tak?
Tam w środku, no. Albo taka jakaś <laughs> zabawka, nie wiem, ale naprawdę tak wygląda, ale przepięknie tu jest, zobaczcie, jak ładnie.
Albo ojca przebrali za tygrysa. To jest właśnie dużo rzeczy ukrytych, które z drogi, jadąc samochodem czy motocyklem, nie zobaczycie.
Tak, nie wiesz. 1 800 000. Orlando Street, Laguna Drive. We Venice, możecie sobie zobaczyć.
Ciemny daszek i jasny taki kremowawy.
Tam ma duże okna tarasowe, przepiękne.
Tak, tak.
Ma taką fajną bujaczkę.
Tak.
I ta trawka jednak daje, co? Ta taka gruba trawa daje efekt.
Tak. Tak. I oni tak przyjdą nie, oni nie pracują. Oni wstaną, myją zęby, idą na bujaczkę i tak robią buju, buju.
Jaka fajna palma. Kolorowa. A to ci pijani jadą?
O Jezu.
<laughs>
Czekaj, zjeżdżam do boku.
Nie, ci nie. Ci trzeźwi. Miasteczko Venice. Zobaczmy, czy jest dużo ludzi, bo normalnie tu jest dużo. Proszę bardzo, pizzeria. Zamawiają pizzę. Mało ludzi, nie chodzą, nie spacerują, bo tutaj no już te... O, jaki ładny. Ojej, jaki przepiękny.
No. Fajna żaba, nie?
No, naprawdę.
Alfa robi, zobacz, włoska.
To jest Alfa Romeo?
Tak, włoska.
No ładny. Pusto. No wiecie, to miasteczko to tutaj niestety nie da rady obejść się bez bliskiego kontaktu, więc ludzie rezygnują z chodzenia, spacerowania.
Czy będziemy należeć do tych 150 milionów, które pozostaną żywi?
To aż to tylko ma zostać 150 milionów na ziemi?
Tak.
Już, już, stop, stop.
Tak.
Zobaczcie, jakie przepiękne kwiaty. O Jezu, cudowne. A to nie wiadomo, zależy. We are open. Made in Italy. Lody, nie wiem, co tam jest. Do domku. Także tak, kochani, chciałam wam to pokazać dzisiaj. I tyle. Wracamy do domu na grilla. Venice Park pobliski. I zobaczcie, tutaj można sobie wypłynąć kajakiem. Ludzie robią piknik, łowią ryby. Tam możesz pojechać, to jest takie rondo. O, zobaczcie, tam można też wypływać.
Jest to osiedle, zobacz tam.
Tu można na kajaczki sobie wyczyścić. Ale tak...
Jeszcze jedno.
Nie. <laughs> Jedziemy. Obowiązki domowe czekają. Podlewanie, susza ogromna. Jaśmin rośnie.
A tu niedługo będzie interwencja.
Aha. Jaka, kochanie?
O.
It's calling me, oh, like the rainbow, like the rainbow. It's calling me, oh, like the rainbow, the rainbow. I can't control it.